Wiem, że oni się śmieją, nie ze mnie. Jak wyprawiałam w styczniu w Polsce, Daniel przyleciał z Rosji na właśnie imprezę.
What is going on?
Co chcecie zobaczyć szkołę? <laughs> Marcin, skąd znasz Marcina? Ale ja nie znam Marcina. To jest Daniel. Jakiego Marcina?
Look at this equality.
<laughs> Dobra.
Equality issues.
Faktycznie podpowiadam trochę na pytania związane ze szkołą, bo dostaję ich od grona na private. <laughs> Tak, kogo się akurat sobie teraz zaśmiałam. Na prywatne wiadomości ich jest. <laughs> Boże, nie mogę się skupić.
Nerding time.
Nerding time? Oh my god, mam klasę, dobra. 3 minuty.
Dobra.
Pa, pa. Aha, dobra, to cały czas dostaję pytanie, jak to się stało, że wyjechałam do Stanów? Dlaczego chodzę tutaj do szkoły? Jak się nazywa moja szkoła? W ogóle jak dostanę uwagę, to będzie na was, <laughs> bo mam lekcję zaraz. I chciałam powiedzieć, że wyjechałam tutaj w 2016 roku, jak miałam przed ukończeniem 16 lat, tuż. I moja szkoła nazywa się Southwestern Academy. Dobra, będę odpowiadać na pytanie. <laughs> Jak tam dubie? Masz czymś teraz pomalowane usta? Już chyba nie. <laughs> Zadawajcie pytanie. Jesteście do tyłu o 9 godzin? Tak, jesteśmy do tyłu o 9 godzin. Czemu chodzisz do szkoły w USA? Bo takie było moje marzenie i zawsze chciałam tutaj zamieszkać. Ktoś napisał, że mówiła cały czas po angielsku. Przed chwilą gadałam z Danielem. Masz tyle pozytywnej energii. To to słońce w Kalifornii na pewno.